Hej, czy wasza tapeta wam się znudziła? Taka czarna, szarobura. Mam dla was sposób. Po prostu zobaczcie. Jeżeli nie chcecie płacić, to zainstalujcie sobie darmową aplikację Lively Wallpapers, y, która jest na Microsoft Store, jest bezpłatna. Macie tutaj takie podstawowe tapety, na przykład, yy, o, niech będzie to. I możecie proszę zobaczyć. Yy, właśnie takie mam efekt. Można dodać swoją własną. Trzeba po prostu wejść jakiś film z YouTube'a. Yy, na przykład wezmę taki. O, wziąłem sobie na przykład taki. Możecie sobie tutaj, klikając przycisk dodaj, dodać swój własny z komputera, yy, albo wkleić adres U R L z YouTube'a. Ja wziąłem z komputera mojego, chyba trzeba nazwać opis, no to niech będzie. O,
Press play.
no i na przykład mam taką tapetę.
Babciu, to jest zajebiste!
No i jeżeli chcecie taką lepszą wersję, yy, no to ona jest płatna. Dlatego trzeba trochę zapłacić, już Wam pokazuję. Kosztuje ona prawie piętnaście złotych, nazywa się Wallpaper Engine. I tutaj macie takie jakby bardziej, no takie lepsze. Tego nie, nie mam takiej. Tu możecie tam więcej rzeczy zrobić. No i to będzie na tyle. Zostawcie łapkę w górę, subika i napiszcie w komentarzu, czy podobał Wam się.